Witajcie, moi kochani. Marek Jakubiak, który kandyduje w wyborach prezydenckich, w niedawnym wywiadzie nie miał wiele dobrego do powiedzenia w sprawie Rafała Trzaskowskiego. A wtedy jeszcze nie było głośnej afery co do finansowania reklam przeciw Karolowi Nawrockiemu i Sławomirowi Mentzenowi, na które wydano olbrzymie pieniądze, a co może stanowić podstawę do unieważnienia wyborów. Choć jego sztab stanowczo się od tego odcina, to cała sprawa pozostawia niesmak. Poseł Jakubiak mówił między innymi o aferze ze sprzedażą kamienicy, w której mieściły się mieszkania komunalne i oraz ogólnie jak prezydentura w Warszawie może zaszkodzić kandydatowi Koalicji Obywatelskiej.
Znaczy w trudnej sytuacji jest Trzaskowski, dlatego że działanie na tak dużej infrastrukturze jak Warszawa musi mieć ze sobą zadowolonych i niezadowolonych. Więc Rafał Trzaskowski ma tu zdecydowanie gorszą pozycję. Natomiast w sytuacji, kiedy Rafał Trzaskowski mówi, że on y, musiał tą Marszałkowską, czyli od razu oświadcza, że to on zrobił. Musiałem tą Marszałkowską eksmitować, to znaczy nie eksmitować, ja ich przeniosłem do Pruszkowa w jakieś zastępcze mieszkania na czas remontu, po czym pojawia się ogłoszenie sprzedaży za trzydzieści jeden milionów tej samej kamienicy, to to po prostu jest śmianie się z ludźmi.
Na czas remontu, tak.
I teraz pokazuje się mu papiery i mówi się, jak to? Przecież ty to sprzedajesz, a nie remontujesz. No tak, bo remont to horrendalne koszty są. A mówi to człowiek, którego obok dosłownie klocek wybudował za miliard złotych blisko. No.
Marek Jakubiak mówił też, że te wybory są o wiarygodności. Według niego niektórzy kandydaci, szczególnie ci młodsi, mogą mieć z tym problem, by udowodnić w kampanii, że są wiarygodni. Z kolei on, Joanna Senyszyn czy Grzegorz Braun już niekonieczni.
Prezydenta.
Ja myślę, że te wybory są o wiarygodności jednak takiej, takiej wiarygodności. No i, i, i moim zdaniem kandydat na prezydenta nie powinien udowadniać swojej wiarygodności w ciągu trzech miesięcy, tylko on powinien jakby linią swojego życia pokazywać, kim jest. No i tutaj kandydaci mają problem. W przypadku pani, pani Senyszyn, w przypadku pana Brauna, czy w moim przypadku, no to znane są nasze ścieżki życiowe i każdy może sobie określić, jakim my będziemy prezydentem, każdy z nas. Natomiast w sytuacjach młodych ludzi, którzy nie mają jakiejś ścieżki życiowej za sobą, jest to problemem. No i wtedy jest, czytaj, plemienne stosowanie sprawy i popieranie plemiona. I jakby to mi się troszkę z tym pojęciem kukizowym moim nie, nie zgadza, bo ja uważam, że demokracja bezpośrednia jest istotą demokracji, a nie jakieś plemienne działania właśnie.
Poseł Wolnych Republikanów wciąż wierzy w swój sukces, a już w ogóle w to, że obywatele wezmą sprawy w swoje ręce i wprowadzą w Polsce zmiany. Jako przykład dał odwołaną w Zabrzu prezydent z Platformy Obywatelskiej.
E, więc nawet jak sto osób powie, nie wstawaj z łóżka, bo nogę złamiesz, a może nie złamie jednak. Więc u mnie tak jest, że ja jednak wierzę w to, że przyjdzie taki moment, w którym obywatele będą chcieli albo będą żądali nawet wzięcia sprawy w swoje ręce. I to widać, bo w Zabrzu dokładnie to zadziałało. I po, po zaniżonych progach frekwencyjnych przez Kukiz piętnaście. I, I powiem, że to jest element. I zobaczycie Państwo, jak pójdzie domino, jak gwałtownie ludziom się przypomni, że to oni są istotą demokracji, że to wszystko jest dla nich, a nie odwrotnie. I sądzę, że to przebudzenie nastąpi. Już mówi się o trzech następnych referendach.
Zapowiedział też, że w Warszawie również planowane jest referendum, by po wyborach odwołać Rafała Trzaskowskiego. Wszystko przez to, że zamiast zajmować się miastem, prowadzi kampanię prezydencką.
Że chcę powiedzieć, że Rafał Trzaskowski też się zmierzy po wyborach z referendum na temat jego odwołania w Warszawie.
O, to ciekawe, ale to pan będzie stał za tym, za tym, za tym wnioskiem o odwołanie?
Nie, nie, to już parę organizacji, parę organizacji warszawskich ma tego dosyć po prostu. Rafał Trzaskowski zamiast gwiazdorzyć na tych wszystkich e, e, paradach prezydenckich, e, powinien zajmować się Warszawą. On, panie redaktorze, przysięgał warszawiakom e, e, przed założeniem łańcucha, że całą swoją aktywność poświęci na miasto stołeczne Warszawę. A to już druga kadencja jego, która jest drugim startem na prezydenta na przykład. Wszystkim się zajmuje, tylko nie Warszawą. I to referendum tego będzie dotyczyło.
Tylko pan, zak- Tylko pan zakłada, że Rafał Trzaskowski w takim razie nie zostanie prezydentem.
Ja jestem przekonany, że nie będzie prezydentem. Przekonany jestem o tym.
Marek Jakubiak powiedział też, dlaczego Rafał Trzaskowski byłby złym prezydentem dla Polski, ponieważ sam jako warszawiak doświadczył już jego rządów.
Dlaczego? Dlaczego Polacy nie mieliby wybrać lidera sondaży, kandydata największej partii w Polsce w tym momencie?
Bo by Polskę mieli rozkopaną tak jak Warszawę. Bo arogancja władzy polega na tym, że najpierw zamykają ulice, a potem mówią, że nie dojedziesz do domu. Bo arogancja władzy polega na tym, że nie muszą podejmować uchwał o strefie płatnego parkowania, ale parkometry stawiają.
Ale prezydent nie rozkopuje ulic, prezydent Polski.
To jest wszystko. Wie pan co, jakby tak Starzyńskiemu to wszystko powiedzieć, to by się chłop uśmiał. Starzyński, ten słynny prezydent, który życie za Warszawę oddał, proszę państwa, wychodził do domu, żeby się przespać. A ja rozumiem, że u Trzaskowskiego jest odwrotnie. Przychodzi do pracy czasami, żeby się wyspać.
Czyli jeżeli nie Rafał Trzaskowski, to kto zostanie prezydentem?
Znaczy, wie pan, ale
Poza Markiem Jakubiakiem oczywiście, bo tu już no wiem, że pan nie może powiedzieć, że pan nie, że pan nie zostanie.
nie no, zakłada...
No, to jest...
Marek Jakubiak miał jednak delikatny problem z tym, że on jako kandydat ma poparcie na poziomie Macieja Maciaka, o którym przed wyborami nikt nie wiedział, kim jest. Szczególnie, że on jest aktywny w polityce od dawna, a także często gości w mediach.
Zakła- zakładamy tutaj bardzo pesymistyczny obraz sytuacji, ale łaska pańska na pstrym koniu jeździ. Nie zobaczymy, jakie wyniki będą, bo prawdę powiedziawszy, no nie wierzę w taki świat, w którym y, obok mnie stoi niejaki pan Maciak i on ma jeden procent i ja mam jeden procent. Ja to widziałem na własne oczy i po prostu zachodzę w głowę. Może coś źle robię, no ale nie wiem.
No pan już narzekał na sondaże, czyli rozumiem, że to pan zgania na, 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 na sondaże.
Nie, no śmieję się już z tego, po prostu już...
Czy może jeszcze na coś innego, no bo
Nie, no śmieję się już z tego. Natomiast, no, panie redaktorze, przecież ja z mediów nie wychodzę tak naprawdę, tak? Ja nie muszę udowadniać, kim jestem, bo ja od ładnych kilkunastu lat...
no umie pan w te, w te klocki, no to, to trzeba powiedzieć jasno. No nie ma pan, nie płoni się pan, nie, nie, nie zacina się pan, dosyć gładko pan mówi. No to...
Tak więc y, mogę powiedzieć, że od tych kilkunastu lat y, nigdy nie miałem z tym kłopotu żadnego. I wie pan dlaczego? Dlatego, że ja się nigdy do tych programów nie przygotowuję. Nigdy.
Stwierdził też, że nie można ufać politykom, którzy muszą się do wszystkiego przygotowywać. Właśnie w tym kontekście mocno skrytykował Rafała Trzaskowskiego. Według Marka Jakubiaka to był kolejny powód, dla którego on nie za bardzo nadaje się na prezydenta, ponieważ nie jest politykiem z krwi i kości.
Jak zobaczycie polityka, który się najpierw uczy, co ma wam powiedzieć przed kamerą, to to nie jest polityk. Albo on jest politykiem całym sobą, albo on jest wyrywkowo w godzinach politykiem i taki jest Rafał właśnie. Że on chętnie by czytał te swoje książki albo siedział w Unii Europejskiej, bo chętnie on podróżuje i tak dalej, i tak dalej, ileś tam set dni w ogóle na podróżach spędza. A ja jak się wezmę na jakiś temat, na przykład gdybym dostał zadanie takie, na przykład Warszawa, to ja myślę, że ta Warszawa by mnie wchłonęła, dlatego że ta przysięga zobowiązywałaby mnie do tego.
Marek Jakubiak został zapytany również o to, czy planuje startować w wyborach na prezydenta Warszawy, jeśli takowe by się odbyły. Poseł jednak stwierdził, że już by tych kampanii było za dużo. Skomentował też przeszłe wyniki prawicowych kandydatów w wyborach na fotel prezydenta stolicy.
Czyli jeżeli nie zostanie pan prezydentem Polski, będzie pan startował, bo będą wybory, będzie pan startował na prezydenta Warszawy?
I tak nie sądzę, naprawdę nie sądzę. Nie, ja już jestem zmęczony tymi startami tak naprawdę.
Już pan ma dosyć kampanii i tych debat teraz kolejne.
Już mam dość kampanii, no, tych debat, tych po cztery godziny i tak dalej. Tym bardziej, że ja do miasta stołecznego Warszawy startowałem, nawet niezły wynik dostałem. Natomiast muszę państwu powiedzieć, że żeby przejąć Warszawę dzisiaj z rąk Platformy Obywatelskiej, bo to jest Urząd Pracy tak naprawdę Platformy Obywatelskiej, to proszę państwa, trzeba mieć pięćset osiemdziesiąt tysięcy głosów w Warszawie. Warszawa ma około miliona osiemset tysięcy, z tego przyjezdnych sporo. Więc y, trzeba by zbudować taką... Patryk Jaki dostał dwieście pięćdziesiąt tysięcy głosów chyba, tak mi się zdaje, ale, ale Lech Kaczyński, tak, ale to nie wygrał Trzaskowski, żeby była sprawa jasna.
I przegrał w pierwszej turze.
To wygrał antypis.
Trzaskowski w ogóle w tej kampanii nie istniał, ale wygrał antypis, czyli Patryk Jaki miał za agresywną kampanię, za kampanię, za dynamiczną, za, za taką za właśnie energiczną i przestraszył warszawiaków tym.
A co wy o tym sądzicie? Zgadzacie się z Markiem Jakubiakiem? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. A jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem lub zasubskrybujcie nasz kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.